A więc witam wszystkich z tej strony Ticzerek dwanaście, a dziś gramy sobie ponownie w Far Cry dwa. Jak widzicie, jesteśmy właśnie w tej gwiazdce, czyli A P R.
Look at this story on television. Pictures of these children in our camps dying of dysentery.
I chłopy zauważyły, że jestem, więc chcą nam dać misję, a my oczywiście chcemy tą misję przejąć.
It'll break their hearts.
No good will ever get to those poor sods.
Hey, Greedy, what's the big idea? Running action for the U F L L. Don't you know they're the enemy, man? Get it straight. A P R all the way.
Chłop dostał trzęsiawki jakieś.
No time for big guy to waste.
Oho.
It's simple, really. Just go to the rail yard and destroy those natural gas cars.
A chłop ma twarz podobną do Putina troszeczkę, nie? Tak podobną troszeczkę.
Be smart, this is a classified mission. That means everyone's an enemy, even A P R.
Okej, okej. No ale dobra, przyjęliśmy jakieś zadanie, nawet yy, się nie wczytywałem. Mm, aha, musimy zniszczyć e, tank car, czyli jakby ten pojazd, który przewozi paliwo czy coś w tym stylu. No ale dobra, słuchajcie. E, powtórzę to, co w poprzednim odcinku. E, jak się odbierał telefon? M? No.
You have one new message.
Hey, I got through. It's Paul. Come meet me just east of the rail yard, okay?
Chyba miałem z drugiej strony chyba żabę, ale pamiętam, że zostawiłem. No i dobra, jak widzimy, znowu są dwie misje, jedna normalna, druga alternatywna. I są bardzo blisko siebie, ale to się przemieszcza, nie? Tak, się przemieszcza, więc będziemy potrze- będziemy potrzebować yy,
Just steady. It's like
samochodu, najlepiej z wieżyczką jakąś, żeby
it's a dream.
Last night, David shouted to tell me when you stole your jump.
zniszczyć ten tankowiec. No ale dobra, dokończając, powtórzę te informacje, które y, mówiłem wczoraj na odcinku, czyli bardzo ważne informacje, że chciałbym się z wami podzielić, że będę streamować na Twitchu. E, cześć, muszę, muszę troszeczkę grę sobie ściszyć, bo mało słyszę. O, dobra. Będę streamować na Twitchu. Kiedy? Nie wiem. Najprawdopodobniej w następnym miesiącu, jeśli się uda. Możliwe, że pod koniec następnego miesiąca, nie jestem pewien. Kiedy to się stanie, jeszcze to ogłoszę. Mam nadzieję, że ta informacja trafi do jak najwięcej yy, właśnie osób i że będzie wszystko ładnie, pięknie, fajnie. No ale dobra. Skupmy się na tym nieszczęsnym Far Cry'u i yy, zniszczmy ten samochód, ten tankowiec. Tankowiec, nie wiem, czy to można nazwać tankowcem, ponieważ tankowiec to jest ten statek, a to jest tank truck.
Tego tira po prostu zniszczmy. O, najlepiej będzie tak mówić. Dobra, mam pomysł, żeby przejechać sobie tędy i tak... Um, o Jezu. Tak właśnie tymi torami tam przejechać, gdzie te torowisko się zaczyna. Z tego co widzę, to te... Yy, to te... Ti, yy, Jezu, tiry, no. Dobra, będę mówić tankowce. Tankowce nie chcą się zbytnio ruszać. Czemu nie wiem. Ale pewnie jak się zbliżymy, będą od razu latać po całej mapie. Oj, dobra, zaczęły się już tory. Nas gonią oczywiście wrogowie. Mnie, ale mnie to nie obchodzi. No, oczywiście, że nas dogonili. Dziękuję. Kurde, nie wiem, czy wziąć ten, czy może żabę, bo ten będzie szybszy. A dobra, weźmy to. Będziemy bardziej niezniszczalni. No i dobra, mamy już piękne widoki Sahary. I jedziemy po torach niczym G T A San Andreas. E, ogólnie mogę czasami mówić jakieś dziwne rzeczy, ponieważ mamy dwudziestą trzecią trzydzieści na zegarach. I mogę czasami no pierdzielić głupoty. Ale nie zwracajcie na to uwagi, zwracajcie uwagę na te, na, zwracajcie uwagę, zwracajcie uwagę na to, jaki właśnie mamy piękny yy, dzień w tej oto grze. No ale dobra. Powoli zbliżamy się do... One w ogóle się ruszają? Chyba nie. Na pewno jest Destroy? Tak, no jest, no jest Destroy. Dobra, F pięć. A to nie będzie wagon? Widzę, widzę, yy, enemy do mnie strzelają. Więc trzeba się naszych enemy pozbyć. A, tam jesteś. Weźmy się uleczmy, bo... Bo jest słabo. Ktoś do nas jedzie. Oczywiście, że to przeciwnicy. Ktoś chce protestować i wstać? Może.
Why'd we get stuck at this port? I think he got away.
A, to jeszcze jest ich dużo. O, amunicja, dziękuję.
Weźmy strzelbę. Na takie miejsca. O, niech się pali.
Forget it, you know how it goes. Hold position.
O. A tutaj gdzieś jest. Ci nie żyją. Teraz ten tu. O, jeszcze tu jest ich więcej. O kurde, ile ich tu jest. Tutaj był jeden. Co miał za broń? To samo co ja. Tam jest kolejne. Chyba tutaj. Ojej. No serio. Patrzcie, ty, tyle kulek dostał, a jeszcze żyje. Dobra. Już nie żyjesz. O, dobra. I co my tutaj musimy zrobić? Czy my musimy to zniszczyć? O, ten wagon? Ta. Musimy zniszczyć ten wagon. I zdaje mi się, że nie będzie z tym kłopotów. Chyba że ktoś nam w tym przeszkodzi. No już raczej nam nie przeszkodzi. Więc dobra. Q. No i został zniszczony. Nasz wagon z jakąś łatwo, ała, z łatwopalną substancją, gdzieś sami się już podpaliliśmy. Czy mogę tu we wejść? Jakoś tak fajnie? Nie mogę, okej. Ja bym to amunicji sobie poszukał. Na przykład takiej. Pierwsza misja wypełniona, więc moglibyśmy sobie teraz wrócić oczywiście do naszego jakby miasta. Miasta, nie, nie wiem czy nazwać można miastem, naszej yy, wioski i wziąć kolejną misję, więc widzimy się zaraz. Dobra, słuchajcie, yy, zapomniałem, że miałem zmutowany mikrofon. Yy, tutaj w tym miejscu, jak chcecie znaleźć diamencik, to on właśnie jest tutaj na tym wagonie. Musicie po prostu, on jest naprzeciw tego właśnie naszego punktu. I tutaj, żeby wejść, musicie skoczyć przez tą dziurę, przejść po tej belce i proszę was wejść wpierw o tędy i na dach i właśnie przez tą dziurę skoczycie tu, przechodzicie tu i macie diamencik. Dobra, widzimy się e, już e, na miejscu. No i dobra, powoli zbliżamy się do e, A P R, w sumie już, już tu jesteśmy.
Wait. Hey, hand over the hardware.
No już, już, już badę tam. E, no i tak, e, zapomniałem, co miałem powiedzieć. E, no a, e, to, że po pierwsze mamy dwadzieścia pięć pro-, dwadzieścia trzy procent gry, jak zaraz zobaczycie, o właśnie. E, w dodatku, e,
I hear the good.
no i znowu zapomniałem.
People say a lot.
<laughs> Tragedia. Nie mogę nagrywać nocą.
Sounds like somebody was paid to come here and kill you.
Who, the Jackal? Come on, guy's an arms dealer. Who'd want to kill a guy like that?
A P R is the shit now, thanks to you, yeah? And thanks to me.
No to mówcie, co macie gadać.
Yeah, okay, chop chop, I get it.
Kolejne zadanie, ta?
Here's your money. Now get on out to that landfill and destroy those compressors.
Gdzie? O kurde, trzydzieści, piętnaście metrów dostaliście, już mam pięt-, yy, trzydzieści trzy.
Hey, word to the wise. Even the A P R boys will take a shot at you if they get the chance, so watch yourself.
Dobra. Mm. Musimy zniszczyć kompresor Junkyard. Nie wiem, co znaczy. Zniszczyć kompresor w jakimś garażu, a Junkyard nie mam pojęcia, co to znaczy. Jak on jest daleko? No źle nie jest, ale mogłoby być lepiej, nie? Dobra. Dobra, dobra, dobra. Więc tak. A, już więcej chciałem powiedzieć, że ten odcinek mógłby być, yy, może być troszeczkę dłuższy niż pozostałe. Mam nadzieję, że jednak tak nie będzie, że jednak zmieścimy się w tych dwudziestu minutach.
Hey, man, it's Paul. I'm just over the hill from the cattle ranch.
Yeah, you're drunk.
Come on over.
Nie chcę z tobą rozmawiać. No dobra, zaraz gdzieś tu powinien być, o właśnie samochód. Więc go sobie pożyczymy i pojedziemy.
Jakoś... Ojej, dam radę tu przyjechać? Raczej ta. Dobra, dam radę. F pięć i lecimy zobaczyć, co teraz... Co nas spotka. Właśnie, co nas teraz spotka. No i dobra, powoli się zbliżamy. Tu będzie zaraz ten jakiś garaż. Przeciwnicy już do nas strzelają. A przynajmniej jeden przeciwnik na razie. Dobra, co my tu mamy? Czy to jest, czy to jest coś ciekawego? Nic to nie jest ciekawego. Możemy sobie wziąć? Nie. Ale przynajmniej możemy się uleczyć. O, dziękuję za amunicję. Tak, pożyczymy sobie. Jak to się dzieje, że kiedy wsiadłem do samochodu, nagle strzelają do mnie z końca mapy? To jest tak wkurzające. Dobra, powtórzmy tą czynność, czyli wejdźmy do samochodu i proszę, żeby nikt we mnie teraz nie strzelał. Dziękuję. Ale tutaj się wydaje, że może być ich dużo. Tak mi się przynajmniej wydaje. Tak, bo ich nawet słyszę. Sobie weźmy strzelbę. To jest w ogóle jakieś złomowisko. Dobra, giń. O Jezus, to jest to. A on wstaje. Już nie powinien wstać. Dobra. Co tutaj się dzieje? Kurde, no ile tu was jest? Na tym złomowisku. Musiałem rozwalić tą beczkę. Dobra, dobra, dobra. Amunicji mamy dużo. Wrogów niestety też dużo. Granat. Troszeczkę się ich pozbyłem. Ale to za mało. O, coś wybuchło. Ale seryjka fajna. Dobra, troszeczkę ich tam się pozbyłem. Ła.
Pięknie. A, te stacje benzynowe, okej, okej. Czy ktoś tu jeszcze będzie? Myślałem, że to jest przeciwnik. Czy to jest to? Nie wiem, ale wezmę apteczkę. I to jeszcze wejdę tam na górę. Zobaczyć wi- widoki stąd. No jak na tym, jak na tą grę jest całkiem, całkiem w porządku. Ale dobra, e, zejdźmy i rozwalmy to, co mamy rozwalić. Czy to jest to? M, proszę, M jak mapa, mogę? O kurde mać. Co, co to było? Coś wybuchło? Przy mnie tylko butla z gazem chyba była. Ale tak, dobra, to chyba było to, więc wybieram granat, Q i uciekamy. Kurde, co tu się dzieje? Ile to jest wybuchające rzeczy. I powiem tak. To chyba nie było to. Eee, to chyba jest to. Dobra, Q. Teraz może jeszcze raz trzeba. Czyli to było to. Dobra. Czyli to było to. No i teraz przyszli mnie zaatakować. Powiedzmy sobie quicksave'a, pokonajmy ich i będziemy kończyć. Ktoś jeszcze chce się ze mną postrzelać? Oczywiście, że tak. No i dobra, słuchajcie. W dzisiejszym odcinku zrobiliśmy aż dwie misje. Jestem ciekaw, ile mamy procent gry, więc tak. E, bardzo wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał i pamiętajcie, że żeby patrzeć, kiedy będą streamy, bo właśnie ch- chciałbym, znaczy nie to, że się przerzucić z YouTube'a na Twitcha, ale też troszeczkę na, na Twitchu pobić, zobaczyć, czy, czy coś z tego wyjdzie. Więc tak, jeszcze raz bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. I trzymajcie się. Cześć.